Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Mihajlo i witam was w kolejnym, 13 już, jeżeli dobrze pamiętam, odcinku z gry Football Manager 2014, gdzie gramy m.in. warszawską Legią. Jak zresztą widzicie, jesteśmy tuż przed meczem drugiej rundy kwalifikacyjnej Ligi Mistrzów. Jest to nasz pierwszy mecz w tym sezonie. W związku, no, jak zresztą widzicie, pierwszy mecz gramy u siebie z zespołem z Wysp Owczych, więc to będzie taki dosyć mecz, który powinien być z cyklu łatwych, prostych i przyjemnych. I może nie tracąc czasu, pokażę Wam, kto przybył do naszego zespołu, kto ubył. Tak jak to wspominałem już przy okazji któregoś meczu z reprezentacji Polski, chciałem, żeby do nas trafił Lewan Kenia, przepraszam, no ale niestety wybrał ofertę Nantes, a oto już zawodnicy, którzy przyszli i którzy odeszli. Może najpierw ci, którzy przyszli, i to będą czterech młodych zawodników polskich i plus dwóch Prykryl to jeszcze nie jest taki super jakoś doświadczony, ale też bardzo dobry talent. No ale od początku. Najpierw trzech zawodników aż z Polonii Warszawa. Łukasz Talar. No oczywiście to są wszystko zawodnicy, którzy dopiero w przyszłości będą stanowili o sile zespołu. Marcin Kępka, a także Przemek Wilk. Tutaj niestety troszeczkę w tym akurat troszeczkę jest ucięty tutaj ostatni tutaj tabelka, no ale no tak jak to wspominałem, to będą zawodnicy, którzy dopiero w przyszłości będą stanowili o sile Legii. Ponadto trafił do nas pan Adam Dźwigała, syn Dariusza Dźwigały, przy którym po prostu skorzystałem z możliwości, że po końcu, znaczy w momencie jak się skończył poprzedni sezon, to skończył mu się jednocześnie kontrakt i już na pół roku przed zakończeniem już ustaliłem z nim, że po zakończeniu sezonu 2013-14 przyjdzie do nas i dzięki temu trafił on do nas za darmo, więc myślę, że no tutaj młodzież będzie powoli wchodziła w pierwszy zespół Legii. No tutaj mamy Wieteskę, mamy Dźwigałę, mamy Cichockiego jeszcze, więc no powoli, powoli będą pewnie zastępowali tych doświadczonych typu Jodłowiec, typu Astis i tak dalej. Następnie właśnie Tomasz Prykryl, napastnik z Sparty Praga, zakupiony za 1 500 000, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie 1 500 000 ze Sparty Praga.
Dobry napastnik, dosyć szybki, no mógłby mieć ewentualnie troszkę lepsze wykończenie akcji, biorąc pod uwagę, że jest napastnikiem, ale wyszedłem z założenia, że dobrze jest, jak już ma te atrybuty fizyczne dobrze akurat dobrze rozwinięte, właśnie w szczególności te przyspieszenie i szybkość, no to jakoś przynajmniej w tej polskiej lidze powinien sobie poradzić, tak mi się wydaje. No niestety aż 10 tysięcy zarabia na tydzień, no cóż no, jakoś sobie poradzimy. I zawodnikiem, który też do nas wzmocnił na zasadzie wolnego transferu, jest to Simon Vukcevic, były zawodnik m.in. Blackburn Rovers czy Sportingu Lizbona, m.in. Partizana Belgrad. Dobry zawodnik, naprawdę, zresztą wielokrotny reprezentant kraju, więc no myślę, że nie zawiedzie nas w ważnych momentach sezonu. A kto od nas odszedł? Już jeszcze tutaj, jak były rozgrywane Mistrzostwa Świata, został sprzedany za 800 tysięcy, zresztą tak samo jak i Oyama, Daniel Łukasik. No już stwierdziłem, że on tam i tak troszeczkę mało moim zdaniem grał w tym sezonie, no chociaż końcówkę już miał taką całkiem dobrą. No ale stwierdziłem, że no już 23 lata, niech się rozwija dalej chłopak. No zobaczymy, czy to była dobra decyzja, czy zła. Odszedł od nas, tak jak już wspominałem, Henrik Oyama. A po sezonie spędzonym przy Łazienkowskiej odszedł również do FC Groningen. Tutaj będzie stanowił, jakby to nazwać, o Jezus Maria, wypadło mi słowo z głowy. Będzie rywalizował o miejsce w składzie z Andrażem Kirmem, jak tutaj też tak z ciekawości sprawdzałem. Także to będzie pojedynek byłych zawodników grających w reprezentacji, przepraszam, nie w reprezentacji, tylko oczywiście w Lidze Polskiej. Nie przedłużałem kontraktu, jak zresztą widzicie, z Marianem Firanką, Antolowiciem, z Bogusławskim i Grodkiem. Wypożyczony został Adam Ryczkowski. No tutaj całkiem dobry zawodnik, który myślałem go nawet już zdążył zadebiutować w pierwszym zespole, ale stwierdziłem, że dobrze byłoby go wziąć i wypożyczyć, żeby trochę pograł właśnie w Kolejarzu Strukturze, tym bardziej, że zespół Kolejarza awansował do Ekstraklasy, więc no na dobrym poziomie będzie miał szansę pograć. Sprzedany został Elio Pinto, który no nie grał za dobrze w naszym zespole, tym bardziej, że 30 lat, no i też troszeczkę miał już tej płacy, więc to taki akurat mój pomysł na to, żeby troszeczkę odciążyć zespół, no i go ewentualnie troszeczkę odmłodzić, że więcej szans będą dostawać właśnie tacy zawodnicy jak Kopczyński, Furman czy Czy nie wiem, czy Przemek Mizgała, chociażby nawet. Wypożyczony został Mohamed Elyounoussi, który był wypożyczony do końca tego roku 2014 do Bate Borysów, ale nie grał tam za dużo i postanowiłem go ściągnąć z wypożyczenia, po czym stwierdziłem, że chcę dać jeszcze, żeby troszeczkę się ograł może, troszeczkę pograł, więc został na 3 miesiące wypożyczony do Slovana Liberec. Ponadto za 10 tysięcy odeszli od nas dwaj bramkarze, Oliwier Więczatek do FC Nuremberg, zajrzyjcie pewnie do zespołu drugiego. O, jeszcze jest w pierwszym zespole, co to się stało? No nic. I Konrad Jałocha do Sandecji Nowy Sącz. Także to tyle, jeżeli chodzi o transfery, jeżeli chodzi o terminarz, to myśmy tutaj zagrali ledwo dwa sparingi, nawet nie byłoby kiedy nawet to zagrać pozostałych. Najpierw wygrana 3-2 z Botew Płowdiw, a potem przegrana z zespołem Zagłębia Sosnowiec. No tutaj akurat skład taki dosyć rezerwowy był, więc no to stąd wynikła zapewne porażka. No to przejdźmy do meczu. Ja już tutaj skład wystawiłem przed tym. Zagra właśnie Wieteska, zagra Robert Mazdan, przepraszam, Mazan, Simon Wukcewicz, czy tyle. A, czy Prikryl jeszcze też wystąpi. Te damy na kontrola i styl gry płynny. Tutaj nie mamy po co się dawać na sztywny, który akurat przynajmniej w reprezentacji Polski akurat zaskoczył ten styl gry. No to okej, no to jak zresztą widzicie, sporo jest zawodników, aczkolwiek w większości to są zawodnicy młodzi, których po prostu wolę mieć już tutaj w pierwszym składzie, żeby ewentualnie pamiętać o nich, żeby nimi uzupełniać skład, jak będą jakieś nie wiadomo jaka wielka plaga kontuzji, czy po prostu jakieś mecze ze słabszymi przeciwnikami, to nich będę chciał właśnie wystawiać, żeby już się powoli ogrywali. Okej, nie, zapisać w sumie nie będę, to jakoś tak nawet dosyć niedawno było zapisane. Przejdźmy do spotkania. Robert Mazan dostanie piątkę i Mateusz Wieteska dostanie numerek 36. Okej. Gramy z zespołem o inicjałach HB. No, aczkolwiek to w przypadku właśnie zespołów z tegoż to właśnie kraju, czyli z Wysp Owczych, to oni akurat często stosują takie skróty właśnie HB, czy właśnie oni, czy chociażby nawet zespoły z Islandii często mają też takie skróty. Poproszę pana Lucjana Brychczego, który został teraz moim asystentem po tym, jak Robert Warzycha, przepraszam, Krzysztof Warzycha?
Dobra, w każdym razie Warzycha odszedł i jest teraz menadżerem Korony Kielce. O. Tak asertywnie trzeba wejść ostro w sezon, myślą i mentalność to w ogóle zmienimy na ofensywę. W bramce, jak zresztą widzicie, Dawid Siwek, młody, też niech się powoli ogrywa, no tym bardziej, że zespół przeciwników nie jest jakoś tam specjalnie trudny, tak przynajmniej mi się wydaje, więc myślę, że to będzie dobry sposób na powoli ogrywanie tegoż to zawodnika. Ludwig Wukcewicz przyjmuje, ale nie na długo. Ponownie Ludwig. Berg, nie Henning Berg. Wieteska do Furmana. Prykryl. Ten do Koseckiego. On też już miał kilka ofert, między innymi z PSV, czy też chyba z Groningen się do niego odzywali. I nie ma gola tutaj. No ale stwierdziłem, że to jest za dobry zawodnik jak na Legię, więc i ciężko byłoby mi go znaleźć jakiegoś następcę jego, żeby też odpowiednio zarabiał, więc postanowiłem go zostawić sobie w zespole. Ale wracamy do meczu. Furman. Dominik Furman na lewo do Koseckiego. Kosecki do Wukcewicza. Simon Wukcewicz! 1-0, błąd bramkarza. Simon Wukcewicz w swoim debiucie w Legii zdobywa gola na 1-0 z HB. Ojej, no mecz tak jak to można było przewidywać, że tak będzie wyglądał. Furman do Prykryla. Furman, Kopczyński. No z nim to miałem mały kłopot, żeby podpisać kontrakt, bo już mu się kończył po tym sezonie. Wukcewicz jeszcze i 2-0 Simon Wukcewicz po raz drugi, szósta minuta, 2-0. A wracając do Kopczyńskiego, no to na szczęście udało mi się podpisać kontrakt i będzie z nami grał do 2017 albo 2018 roku. Jedynie z zawodnikami z pierwszego składu będę musiał coś pomyśleć nad Nakulmą, bo nie chcę podpisać kontraktu, a po sezonie kończy mu się. O, i w swoim... A nie, to nie jest debiut. Mateusz Wieteska, 9. minuta, 3-0.
No i tak się właśnie zastanawiam, no albo będę musiał próbować jakoś liczyć, że występami swoimi częstymi w Legii odwiedzi mu się i będzie jednak chciał grać w naszym zespole, no albo jeszcze będę musiał na szybko go próbować jeszcze i gdzieś sprzedać Prydziusa na kluby. Co nie byłoby złą wiadomością dla młodych zawodników, bo w tym momencie na przykład dostawaliby szansę na przykład taki Bartek Żurek na przykład, czy tam paru jeszcze było też tam, no czy Olek Jagiełło, który zresztą też gra w dzisiejszym meczu. Ponownie Legia. Robert Mazan, Furman, Kopczyński, ale przyjmują zawodnicy kraju Wysp Owczych. Nie wiem, jak to się powinno dobrze mówić. Nie, dobra. Nieważne. Kopczyński. Spokojnie dogrywamy piłkę, no ale Prikryl... Chwila, ja tutaj powinienem mu więcej ustawić, żeby na jakieś ściganie się, no żeby to jakoś wykorzystać, to, że jest on dosyć szybkim piłkarzem. Wyjścia na wolne pole. Biegnij. Nie biegnij z piłką do... Wyjście na wolne pole, szukaj gry. Cholera, nie ma to jakoś, żebym... No dobrze, no to niech będzie po prostu na szukanie gry. Zmiany taktyczne, tak. Bo chciałem mu właśnie ustawić, żeby jakoś bardziej wykorzystać fakt, że jest to właśnie dosyć szybki zawodnik, ale niestety nie widziałem jakichś tam odpowiednich ustawień, jakie można byłoby mu przekazać. Prikryl, Kosecki, ale zablokowany, przejmie to Berg, ale nie na długo. Wukcewicz, Simon Wukcewicz do Prikryla, Prikryl! 4-0, zawodnik czeski Tomas Prikryl, zdobywcą gola na 4-0, także na 99% w rewanżu, który no na pewno już nie będę już go nagrywał, no bo to już tak troszeczkę mijałoby się to z celem akurat aż tak często nagrywać, no pomijając oczywiście te prezentacje, bo reprezentacje tutaj tak tam jest mało tych meczy, więc to akurat można się pokusić. No ale no to już na pewno już wystąpią zawodnicy, którzy są dosyć młodzi, żeby ich już ogrywać na poziomie Ligi Mistrzów. Kopczyński do Prikryla, Prikryl do Jagiełły, ale troszeczkę za mocno podał i Jagiełło w boczną siatkę.
Ludwig. Daleko. Przejmą to legioniści, tak jest, ale nie na długo. Berg. Hansen daleko. Wieteska wybija. Kopczyński. Michał Kopczyński do Wukcewicza. Jagiełło. Ponownie Wukcewicz. Prikryl. Jeszcze Legia nie, wybija Ludwig. Wieteska. No jak na razie miażdżąca przewaga warszawskiej Legii. Tutaj będzie na poziomie 64% posiadania piłki i zresztą zawodnicy z Wysp Owczych nie oddali ani jednego strzału. Prikryl, czy będzie 5? Tak jest, Tomasz Prikryl 4, 5-0 już jest. A mamy 35. minutę meczu dopiero. Jak na razie zawodnikiem meczu Simon Wukcewicz, ocena tylko i wyłącznie 9,3. Mazan do Furmana. Kopczyński, Kosecki, Kuba Kosecki, strzał 6-0. No cóż, to będzie chyba, mam wrażenie, że dosyć długi materiał, odcinek z tej gry, bo no jednak te bramki trzeba jednak pokazać, a... No ale no cóż, no to jest akurat początek sezonu, więc no myślę, że no akurat jak będzie dłuższy odcinek akurat na sam początek, to no na pewno się nie obrazicie z tego powodu. No chyba, że tak, napiszcie w komentarzach. Chociaż o, powiedzmy, że to będzie takie wyrównanie, bo tam niektóre na przykład mecze reprezentacji Polski to też tam akurat przy nich odcinki bywały i po 10, tak niecałe 15 minut, to powiedzmy to będzie takie maluśkie wyrównanie. Początek pierwszej połowy, do mnie jeszcze dobijają na Facebooku. Okej, jestem zadowolony z gry. Mazan, ale nic z tej akcji nie będzie. Tutaj też miałem właśnie do wyboru, a propos, tak mi się przypomniało, tutaj był też jeden zawodnik, napastnik z Wiktorii Pilsno. Miałem akurat tak sobie myślałem właśnie, żeby, bo jako że właśnie Wiktoria tak dobrze gra, to że może od nich trochę zapieprzyć, ale stwierdziłem, że tam akurat sobie porównałem właśnie CA i PA, właśnie Prikryla i tego drugiego zawodnika i stwierdziłem, że Prikryl będzie no jednak lepszym wyborem jak tamten. Kosecki 7-0.
No ja tutaj myślę, że na jednocyfrówce tutaj to się raczej na pewno nie skończy. Po dwa gole Wukcewicza, Koseckiego i Prykryla i jeden gol Mateusza Wieteski, jak do tej pory. Ponownie Legia. Bereszyński, Jagiełło, Prykryl. Znaczy, który z tych zawodników, które wcześniej wymieniłem, właśnie Wukcewicz, Kosecki, Prykryl, czy któryś z nich zdobędzie hat-tricka? Prykryl dośrodkowuje, Furman 8-0. Druga bramka w zaledwie 3 minuty i ósma bramka w zaledwie 57 minut. No cóż, nie mamy litości zdecydowanie dla zawodników z Wysp Owczych. Tutaj można powiedzieć, że idąc pod kątem właśnie jak to mówi jeden z opraw Legii, która była na meczu z Spartakiem Moskwa, nienawidzimy wszystkich, nienawidzimy również i zawodników z Wysp Owczych, dlatego tutaj już taką masakrę urządzamy nim. No naprawdę, nawet ja myślę, że Janusz Korwin-Mikke by się nie obraził takich masakr. 3-0, przepraszam, trzecia bramka Wukcewicza 9-0. A wracam do poprzedniej myśli, żeby się nie obraził właśnie takich masakr na lewakach. Bez obrazu oczywiście. Ludzie dalej się do mnie dobijają. Astiz do Bereszyńskiego. Ja może w sumie jakieś zmiany poprzeprowadzam. Kurczę, niechby strzelił Prykryl gola, to bym wprowadził Grabowskiego, bym wprowadził Mizgałę. Jagiełło na 10-0. Dobra, to robimy tak. Mizgała za Wukcewicza. O Jezu, nie Jodłowiec. Mizgała, okej. A Prykryl na razie niech w sumie zostanie. Albo nie, zrobimy inaczej. Zejdzie Kopczyński może, Mizgała zejdzie do środka i zagramy dwójką napastników. Z Grabowskim i Prykrylem na czele. Jako list pola karnego będzie Grabowski. Prykryl to zostaje to, co jest. A spokojnie, możesz grać na luzie i tak samo jak i Hubert Grabowski.
Dobrze, czy będą jeszcze kolejne bramki? 10-0, no spory wynik, no nie powiem jak do tej pory, ale właśnie czy będą kolejne bramki? Bereszyński do Siwaka. Tak z ciekawości pokażcie mi średnia ocena tylko i wyłącznie 9,05, co to jest? Żebyśmy tak tylko w każdym meczu mieli taką średnią, to ja bym był wielce zadowolony. Kosecki. Kubuś Kosecki. Furman do Mizgały. Strzał z daleka i wprowadzony chwilę temu Przemek Mizgała, 11. bramka dla Legii. To może tak z ciekawości zobaczmy jak inne mecze. O The New Saints, z którymi Legia tutaj mierzyła się w prawdziwym życiu, pokonuje 3-0 Aktobe. To jest tak, Aktobe to dosyć nieprzyjemny przeciwnik wbrew pozorom, więc zobaczymy, może trafimy na The New Saints w następnej fazie. 12-0 Dominik Furman. Celtic pokonuje Sarajewo, Dinamo Zagrzeb Differdange. A tutaj nie grał jakiś Polak kiedyś? Dobra, mniejsza o szczegóły. Erkans Ponieweż 2-0, Videoton 2-1, Molde tylko 1-0 z Gelfę, no ale Gelfe to też taki w sumie też dosyć nieprzyjemny przeciwnik. Maccabi Tel Awiw pokonuje Valettę. Maribor kontra Budućnost, no to też dosyć ciekawy mecz. Piowa Kadi 2 gole już dla Sieły walnął, Mizgała. Czy będzie 13? Nie wybronił jednak Ludwik. Co wbrew pozorom nie udaje mu się to zbyt często, jeżeli chodzi o ten mecz. Niemen Grodno 2-0. O, Partizan remisuje. O kurde. I to jeszcze u siebie, do tego bym się w sobie nie spodziewał akurat. O kurde, Slovan Bratislava przegrywa z Shamrock Rovers. 13. Przemek Mizgała. A... No panie, aż 4 to ja bym w życiu nie spodziewał się, że oni aż tyle będą przegrywali. 3-0 Ludogorec wygrywa, Wiktoria Pilzno 5-1. O, i tylko i wyłącznie 13-0 Legia pokonuje Wyspy Owcze. <coughs> Taki mały Tour the World. Furman. Jagiełło nie ma, Mizgała, poprzeczka, nie ma hat-tricka w wykonaniu młodego zawodnika Legii. Bereszyński do Furmana. Jagiełło. Mizgała, ale zablokowany strzał wybija Petersen. Dynamo już 8. No, mojego wyniku i tak pewnie nie przebiją, ale...
Dobra, i ostatnia zmiana, niech wejdzie może właśnie prezes Nakulma za Jagiełłę. Może zagrać na luzie, no. Sorry Memory, no ale no już chyba przy 3-0 i już doliczam się, kiedy to już no, nic się nie powinno stać. Mazan i koniec meczu, popisowe 90 minut to w zasadzie powinno być. 13-0, aż Legia pokonuje zespół z Wysp Owczych. Żarliwie, no jestem bardzo zadowolony z wyniku i z waszej postawy. No, zdziwiłbym się, tak troszeczkę dziwne to by było, jakbym powiedział inaczej. Poproszę o analizę pomeczową. No, jak na razie, no naprawdę, teksańska masakra piłą łańcuchową to zdecydowanie, albo w zasadzie bardziej legionistyczna masakra piłą piłkarską. Okej. No to przejdźmy do ekranu następnego. No to jaka wyniki, no to już tak mniej więcej było widać. O, Gelfe zremisowało ostatecznie z Molde. No, a chwila, w Molde jest jeszcze pan Ole Gunnar Solskjaer? Tak, jest jeszcze pan Ole Gunnar Solskjaer. To tak akurat z ciekawości tak dla siebie chciałem sprawdzić. Okej. Spacerek, Vukcevic najlepszy na boisku, debiutuje, tak samo jak i Prikryl i Wieteska. I konferencję prasową to już zrobię później. Dobrze, to dziękuję Wam za ten odcinek. Troszeczkę się on przeciągnął właśnie z tego powodu, że to pierwszy mecz, no i aż tyle bramek padło. Następne spotkanie, jakie zagramy, to będzie, myślę, jakoś pod koniec okienka transferowego i myślę, żeby to było na przykład tak samo jak i w przypadku poprzedniego sezonu, jak graliśmy, to będzie to ostatni mecz, znaczy rewanż przed fazą grupową Ligi Mistrzów bądź Ligi Europy, no nie przesądzajmy, no może akurat nam się noga podwinąć akurat, no ale no zakładamy, że to będzie czwarta runda kwalifikacyjna do Ligi Mistrzów. Także dzięki za ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobała taka strzelanina. Jeżeli tak, dajcie może jakąś łapkę w górę i do zobaczenia przy okazji następnego odcinku. Obczajcie ewentualnie jeszcze linki, jakie Wam umieszczę w opisie. Trzymajcie się, hej!